Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku, proszę państwa. Dzisiaj mamy... Co mamy? Research Day? Że tam wszystko jest złote i nawet są złote stopy. Tak o, park zadorowany. I ja dzisiaj będę sprawdzał, czy jak kupiłeś ten event, znaczy kupiłeś ten ticket, czy z tego leci jakieś gwarantowane shiny, nie? Bo już wiem, że parę osób, które kupiło, dostało z tego przynajmniej jednego shiniaka. I nawet w tym pierwszym etapie dostali, tak jak ja właśnie teraz sprawdzam. Nosepass jest zwykły. Ja tu poluję najbardziej na Nosepassa. Jakoś tam nie wiadomo ile grać nie będę, bo jestem głodny. Aha, muszę odebrać. Ojejku, muszę odebrać i tak dalej. To ja sobie postawię gdzieś zaraz kamerę i sobie to wszystko odbierzemy i fast catchujemy. I myślę, że to będzie najlepsze. Oczywiście są questy również na Pokestopach, tak? To nie jest tak, że jak się nie zapłaciło hajsu, to nie masz eventu. I o, i mamy Battle in a Gym na przykład. Takie standardowe questy jak na takich właśnie yy, Research Dayach, imprezkach. O, Earn Candy with your body, bez sensu, prawda? Ale sprawdźmy tutaj, mamy złotego stopa. Jesteśmy w zasięgu. Nie, to jest złoty stop. Muszę inaczej go kliknąć od tutaj. Jest złoty, złoty stop. I dostaliśmy monetki. Aż dwie. No czyli po prostu, że tak powiem, no jak dają coś za darmo, to nie do końca, bo nachapać się za friko też nie można. Oczywiście wszystko, co się respi, wszystko, co jest związane z tym eventem, wersje ich shiny po prostu są najczęściej złote. Są odcienie złotego, do tego są Weedle, Bellsprouty, Nosepassy i cała reszta. A ja sobie zaraz znajdę miejsce na kamerę i sprawdzimy te wszystkie yy, czeki z płatnego questa. I jak, proszę Państwa, widzieliście przed chwilą na przebiteczce, taka szybka przebiteczka jedna była. Co tam było? Shiny Nosepass. Żeby nie było, że to nie było u mnie, prawda? Patrzcie, właśnie wam go pokazuję. trzynaście, trzynaście, czternaście. Prawie dobry, a jednak do końca nie. I teraz sobie zrobimy w Todayu te wszystkie właśnie fast catche. Więc ogólnie jest tak, że ten Nosepass to był z, z Field Researchu, czyli z Pokestopa. Więc wychodzi na to, że nie tylko za płacenie się dostaje yy, shiniaki, prawda? Więc to już jest plus tego eventu. Ogólnie ja jestem już zadowolony. Ja dostałem, co chciałem dostać. Proszę Państwa, ja mogę zakończyć odcinek i iść zjeść sobie teraz ramenik i potem do domu. Ale zrobimy tego płatnego questa, którego dostałem od Pepsona. To jest standardowy daw, dawkowicz, nie dawca. To jest standardowy mój dealer questów płatnych. Przy okazji robię jakieś field researche, które mi się same z siebie wykonują, bo robię te fast catch na tym todayu. Musimy wrócić jeszcze raz do tego Sableye'a, damy mu złotą malinę. Sableye łapią się słabo. No albo zaatakują, widzieliście? Jaki bezczelny. No jeszcze wracamy do tego skopka jeszcze raz, nie?
On jest taki bezczelny. No właśnie, no to nie jest nic dziwnego. Jak kto jest na Discordzie, to wie, o co chodzi. Nie tu kliknąłem. Wracamy do today. Kolejny. Shiny Caterpie. Ja pierdzielę, proszę państwa. Czyli y, mamy Shiny płatne, mamy Shiny bezpłatne. Patrzmy dalej. Czyli jednak ten Shiny rate jest coś podkręcony, na to wychodzi. Zobaczymy, jak bardzo, bo mówię, nie będę się tutaj pocić. I teraz będzie coś ciekawego. Teraz trzeba wybrać. Teraz mamy profesora. Musimy wybrać Caterpie, Magikarp, Nosepass, Sableye i Barboach. Więc wiadomo, co jest. Aha, dobra. Więc wiadomo, proszę państwa, wybieramy Nosepassa. Ja te wszystkie inne tamte shinyaki mam w dużych ilościach i mnie interesuje Nosepass. Więc potwierdzamy, że chcemy też się skupić na Nosepassach. I jak będziemy wykonywać Field Researche, to dostajemy kolejne encountery z Nosepassem, więc my po prostu musimy to wszystko dzisiaj wykonać. Yy, odwróciło się, bo miałem odwrócony ekran, nie wiem, dlaczego mi się nie odwrócił. Sprawdźmy sobie Field Researche kolejne, bo sypię z shiniakami, <laughs> proszę państwa. Ale jak ja mówiłem, to jest krótki odcinek, przyjemne, leciutkie chodzenie.
Pokaż, pokaż fajna rzecz.
Jaką rzecz fajną.
Że fajny mam autobusik.
No, zaraz wam pokażę autobusik. Elektryczny autobusik, tam jedzie za mną, o, pojechał w piździec. I huge like my dick, proszę państwa, Magikarp. Jak tego nie powiem, to nie jestem sobą. Dobrze, proszę państwa, więc mamy kolejny tutaj na... Zresztą sami widzicie, co robię, co odbieram. Nosepass kolejny jest zwykły. Szybki fast catch, bank. Kolejny. Kolejny jest zwykły. Chociaż mam już dwa, więc...
Tu, tu, tu patrzymy.
Więc proszę państwa, jestem porobiony. Dlaczego jestem porobiony? Bo mam dwa i dzięki temu mam całą rodzinkę Shiny wtedy po ewolucji. Jak widzicie, może kolejne fast catchy robię, kolejny fast catch robić, bo się nie złapał. Shiny number three, czterysta czternaście C P, trochę wyżej, ale to nie jest to. Nic, nic dobrego. Sprawdźmy, od razu sprawdźmy. czternaście, trzynaście, dwanaście. To jest prawie, nie? To jest takie, wiecie, minimalnie brakuje. Ten jest zwykły.
Dobra, Great chyba wystarczył. Kolejny check. Zwykły Nosepass. czterysta dziesięć C P. Dobrze, Great wszedł. Brygada mnie zaprasza na Mesprita. Sorry brygada, I don't touch a shit. O, to już było robione, porobione, są shiniaki, jest wszystko. Tego już nie robimy. A, a. czterysta piętnaście, nie jest shiny. Jeszcze trzy quest, y, trzy czeki, nie, cztery czeki, bo na końcu już za cały, że tak powiem, ten task. Jest jeszcze counter. Dobra, jeszcze raz, bo zaatakował. Czy ja nie dorzuciłem? Chyba nie dorzuciłem. Przy okazji field research jakiś. Z Nosepassem, który jest zwykły. Wracamy do naszego today. Zwykły. trzysta dziewięćdziesiąt siedem to bardzo słabe. Dobrze, że nie był shiny. Kolejny counter. Zwykły. trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Jeszcze słabiej. I encounter za ten cały task. Zwykły. czterysta szesnaście to też jest słabo, na to wychodzi. I koniec, proszę Państwa. Skończyliśmy Searching for Gold Research Day, ten specjalny quest.
Ten płatny czy bezpłatny?
Ten, ten płatny, bezpłatnego nie ma, więc no coś tam jeszcze zrobię, coś tam jeszcze nagram. Pokażę wam, co zjadłem i na tym zakończymy. Czas na kolejne trzy shiny checki, bo mamy trzy do odebrania questy. Zwykłe Caterpie. Ja to sobie stakuję. Kolejny zwykły Barboach. I... I, i, i. I Shiny Sableye numer dwa. Może być. C P trzysta dwanaście, więc troszeczkę lepszy niż wcześniejszy. Dalej to nie jest nic dobrego. A my zrobimy sobie kolejne quesciki w drodze na dobre jedzonko. No proszę Państwa, żeby odcinek nie był za krótki, to czas na kolejne trzy quesciki szybkie. Shiny Caterpie. Zaczynamy grubo.
Znowu?
Znowu. No shiny'akowy odcinek. W ogóle musicie dać mi znać w komentarzach koniecznie, czy każdy ma takiego shiny, shiny dropa, shiny rate'a, czy to jednak jest e, losowe. E, więc dalej sprawdzamy questy. Zwykły Sableye, sześćset osiem C P, nie łapiemy go, lecimy dalej. Quest number three. Shiny Nosepass czterysta cztery C P, więc jest słaby. Więc w drodze na papu robimy kolejne questy. A teraz zrobimy sobie trzy ostatnie questy, zanim pójdziemy na jedzenie, bo stwierdziłem, że już mi tych shiniaków wystarczy. A tam gdzie te jedzonko pokażę, tak?
A jedzonko pokażesz.
I tam jeszcze shiny checki też jeszcze zrobimy jakieś na przebitkach czy coś. Bo tam jest co odbierać. Shiny Carp. Tego jeszcze brakowało do szczęścia. Shiny Carp, jakbym tego nie miał, nie? Jakbym nie miał Shundo. No ale zawsze mogą być kolejne Shundo, ale Shiny Karpik. Bardzo ładne shiny, więc Trochę, trochę, trochę jednak, trochę chuj w dupę, ale nie do końca. Tak wiecie. Sam napletek. Okej. I sprawdźmy aparajzik. czternaście, dziesięć, jedenaście. Też właśnie macie takie wrażenie, że jak Ukrainiec prowadzi ważną rozmowę przez telefon, to drze pizdę? Przed chwilą było słychać, nie? Dobra, kolejne. Zwykły karp. I numer trzy. Zwykły Caterpie. A, i jeszcze koniecznie dajcie znać mi w komentarzach, czy na dziko dostaliście jakiegoś shiniaka, bo ja na dziko robię questy, łapię Pokemony i na dziko jeszcze shiny nic nie widziałem. Może ten? A nie, to Gedemaru jeszcze nie jest shiny. Więc ja wam pokażę papu i po papu może się jeszcze zobaczymy. Zobaczymy. Nie no, się zobaczymy na pewno, bo trzeba się pożegnać i tak dalej. Proszę Państwa, jak widzieliście, ja sobie zadam dzisiaj smacznie w wersji japońskiej, ramenik wleciał. Jest szesnasta czterdzieści dwa, więc zaraz event się kończy, ale ja wykonuję trzy ostatnie questy i mamy Shiny Barboacha, proszę Państwa. Więc dziesiąty Shiny, bo sobie liczyłem. Mamy dziesiątego Shiny na tym evencie, gdzie można powiedzieć I play like a shit, bo prawie tyle co nic. Sprawdźmy jego I V. Jego I V jest piętnaście, dziesięć, trzynaście. Kolejny questik number two. We have Shiny Nosepass, Shiny back to back, proszę Państwa. Niestety I V jest do dupy, ale Shiny back to back na Research Dayu z questika aż staje pałka. Nie ma co, nie ma to tamto. Jeszcze wolniej musimy pójść, bo ja chcę to skończyć w tej uliczce, w której się znajdujemy, bo tu jest fajne światło. I ostatni research, ostatni quest na dzisiaj, Caterpie, zwykły, więc dajcie znać, jak tam wasz Research Day, jeżeli chodzi o te złote Pokemony, bo mi się podobało. Do zobaczenia, cześć.